Siemano, siemano, Mexicano T V. Otwieram wam znowu drzwi. Będę robił wspaniały, jakże przepyszny i pożywny <laughs> obiad. Ale w międzyczasie od razu pozdrowię. Także tutaj nie będę się zagwóżdżał przy tym obiedzie, słuchajcie, bo e, tutaj nic. Patrzcie, o, to dzięki temu takie obiady wspaniałe teraz jadam. Oczywiście mamy już przygotowane, gotowane, przygotowane, gotowane ziemniaki, oczywiście bez soli. Jakby nie było. Mamy tutaj pomidory, które obiorę ze skórki, a słuchajcie, jest to bardzo proste. Jest to bardzo proste, bo naprawdę wystarczy sparzyć. Widzicie, tutaj wyciąłem taki krzyżyk, wrzuciłem na, do chwili, na chwilę do wody i patrzcie, co się dzieje. Samo wszystko odchodzi. Także po co się, po co się drapać, nie? Także będziemy to robić, a w międzyczasie będę... No i oczywiście do tego sałata. Sałata. No co, jak królik, to królik. No dobra. Będziemy to robić, a w międzyczasie będę wam, będę trochę was pozdrowię. I najpierw zaczniemy. Pozdrawiam Radomsko. Ach, to fajnie schodzi. Pozdrawiam Radomsko i kurwa wiatr. Jebany. No boż jak inaczej. O. Pozdrawiam Radomsko. Kurwa. Następnie pozdrawiam dis- Discorda. Ja to wszystko będę musiał na kawałeczki pokroić. Pozdrawiam Discorda. Następnie Fraziego pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Frazi. Sorry, że ja tak patrzę w zeszyt, bo... O kurde, to jest dopiero. P B S P I O, bo RODO bodajże. Lecha z Gdańska. Pozdrawiam również Lech. Pozdrawiam Lecha z Gdańska. Stef- Stefana Banderę. Pozdrawiam cię, Stefan Bandera. Najpierw załatwimy pozdrowienia. <clears throat> Potem jeszcze będą pytania i tak dalej, no. Ale to wszystko w międzyczasie, w trakcie robienia. Gieronima Sławę. Ciekawe, czy to Polak, czy nie? Gieronim. Gieronimo! Tak jakoś mi się z tym kojarzy. Nie wiem, czy to drobniej to robi, czy nie. Nie robiłem takich cudów. O, przyszło mi się jeść. Martina Hewlarta, dzięki, że byłeś wczoraj. I zapraszam. Jeżeli nie dziś, to jutro. Martina Hewlarta. Będę, będę na pewno albo dzisiaj robił live'a, albo jutro. Jeszcze się okaże. W każdym razie, słuchajcie, yy, na pewno dam znać. Dobra.
<laughs> Ktoś mi tam zasugerował o jakimś Januszu Pawlaczu. Słuchajcie, o jakimś Januszu Pawlaczu, <laughs> który ma dla jakiegoś kumpla oddać jakieś szlugi. O, dokładnie. Oczywiście też Pawła z Austrii. Paweł, słuchaj, yy, słuchaj Paweł, yy, ja nie mogę ci nic powiedzieć o jakichś lekach. Po prostu dla mnie są potrzebne leki na to, żeby trzustkę yy, wyleczyć, nie? To chodzi o to. A jakie tam są u ciebie w Austrii, w Austrii leki, to ja nie wiem. Niestety nie wiem, jakie to będę jadł. I to wszystko bez, bez przypraw. O ja pierdolę. Zamęczył mnie. No ale sam sobie winien jestem. No. Oczywiście Jarosława Sokołowskiego. Pozdrawiam cię, Jarosław. Także zapraszam na następnego live'a. A także na oglądanie filmików. No i przejdziemy do tych pytań, e, które wczoraj mi pod koniec live'a zadaliście, na które teraz odpowiem. Pająk mi chodzi tu wszystko. Co tu się kurwa dzieje? Pierwsze, pierwsze pytanie to było, znaczy, bo ja powybierałem, nie? Nie mówię, że wszystkie spisałem, bo ja bym, <laughs> musiałbym trzy godziny odpowiadać chyba. To było do wczorajszego dnia. Czemu piłem żubra w ogrodzie? Otóż słuchaj, nie piłem i nie ryzykuję, ponieważ z trzustką nie ma żartów. Nie ma żartów z trzustką, więc yy, lepiej, powiem Ci szczerze, nie ryzykować. Więc nie piłem na pewno żadnego. Ja nie piję już, <clears throat> dokładnie, słuchajcie, tak jak mówiłem na porannym, dwa tygodnie i jeden dzień. W ogóle. Nic, ani grama. Także, także ani dymka nie wziąłem. Korci. Co do papierosów to korci. Ale na razie jest ok. Następne pytanie. A, o tym zatruciu, co Konon zatruł psa mojego kolegi. Dokładnie mój kolega nazywał się Poskropko Artur. No, miał psa, no, wilczura, wilczura. No, to wiadomo, ten wilczur tam ujadał, a Kononowicz świnie hodował obok. Już tutaj nie będziemy kombinować z RODO, nie z RODO, bo i tak on wie, on i tak zresztą, zresztą się nie przyzna do tego. No i on, jak świnie hodował, no to tam sypał przecież y, tą mm, truciznę dla, dla szczurów, truciznę dla szczurów sypał. Słuchajcie. No i, i tutaj jest jedna wielka zagwózdka. Czy celowo sypał za płot, tam gdzie ten pies mojego kolegi był, e, właśnie tą trutkę, Na, na, na szczury. Czy też po prostu, ale nie, ona nie mogła przelecieć. Musiał przesypać, bo pewnie była tam jakaś szczelina. Była tam jakaś szczelina i słuchajcie, no i pewnie stwierdził, że od kolegi idą szczury i wsypał tam, no pies zjadł, no jak to pies. Pies zjadł jak to pies i no i zdechł, no. No i ten mój kolega razem z, razem z ojcem, słuchajcie, zrobił sekcję zwłok psa. No i okazało się, że pies to, tam nie wiem, strychnina, czy jak to się nazywa. W każdym razie jakoś trutku został otruty i, i tak dalej, no. Więc tu jest prawda. Tylko nie wiem, czy to Konon wrzucił, czy to jego świętej pamięci ojciec. Co z teledyskiem? No słuchajcie, ja cały czas wam powtarzam. Musi przyjechać ten chłopak z Holandii i wtedy będziemy dopiero coś kombinować. Wtedy będziemy dopiero coś kombinować. Póki on nie przyjedzie, no to ja tak za bardzo sam, sam tego nie ruszę. Nie ruszę, bo, bo ja się na tym nie znam, no. Ja mogę to, ja mogę to na przykład, mogę to zrapować siedząc przy kompie, puścić muzykę i przyrapować to tako, y, na przykład, na przykład nagrywając filmik, nie? Ale to będzie wtedy przy, tylko przy kompie. E, nie będzie pleneru żadnego ani nic, a wolałbym zrobić plener, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Jak długo jestem w trzeźwości? Przed chwilą mówiłem. E, dwa tygodnie dokładnie i jeden dzień. I powiem wam szczerze, że wcale mnie nie ciągnie. To teraz to tego nie wiem. Kiedy pierdolnie w ramki Archie? Czyli ja kiedy pierdolnę w ramki, czy Archie? Tego to nie wiem. Nie, trudno mi odpowiedzieć, trudno mi się unieść, odnieść do tego pytania. Także na to nie odpowiem, bo nie wiem, o kogo chodzi właściwie. Czy to chodzi o mnie? No ja nie mam zamiaru nigdzie pierdolnąć. No, piękne jedzenie, o Jezu. Już widzę, jak mi to będzie smakować. No i dobra. I teraz jeszcze się odniosę. Tutaj Major puścił film, jak on to pysznie psznieje kiełbasę. No. Okej, psznieje kiełbasę, dobra, fajnie, super. Ja jemu nie żałuję tego. Ale mieszkając tam z Kononem i widząc, w jakim stanie jest Konon, to powiem wam szczerze, że jego zasranym obowiązkiem powinien wezwać karetkę, żeby chociaż zmierzyli, kurwa, dla Konona cukier. Bo, bo Konon, bo to nie jest normalne, jak człowiek non-stop śpi. Albo do kibla ciągle biega. Bo mleko tak nie pogoni. Ja ostatnio wypiłem od groma mleka, jakoś mnie nie pogoniło. Także poza tym durniu jeden, kurwa, strusiu, Stwierdzasz, że ktoś ma cukrzycę. No brawo, co za inteligencja. Ale wiesz, że trzeba podać insulinę, kurwa, wiesz, bo się człowiek przekręci bez insuliny. A ty patrz, do tego zmierzasz. I to, i to dużymi krokami do tego zmierzasz, żeby go chyba, kurwa, załatwić. Bo jak ja, kurwa, jak ja bym tam siedział i widział, że chłop, że chłop po prostu, no nie oszukujmy się, nie? No on dobrze nie wygląda teraz. Skoro śpi, kurwa, dniami i, i nocami, albo siedzi na kiblu, to coś jest nie halo. I dlatego ja mówię, ja mówię, kurwa, zobaczysz, major, jeszcze się doigrasz. Bo zamiast, kurwa, zadzwonić, bo ty i tak za to nic nie będziesz miał, jakbyś zadzwonił. Zadzwonić i, i powiedzieć, jaka jest sytuacja, jaka sprawa, bo normalny człowiek nie wypija, kurde, dziesięciu litrów mleka przez noc. Absolutnie. Czegoś mu tam brakuje widocznie. Także, no, patrz, żebyś się nie doigrał. No, ja tylko mówię. Bo, a zresztą, co od siebie wymagać swoim mózgiem? Normalny człowiek by od dawno już zadzwonił na ten, na pogotowie i kurde, by przyjechali, zbadaliby go, przynajmniej zbadali. Bo nie musieliby go zabierać. Przynajmniej by go zbadali, zbadaliby cukier może, albo, albo tam nie wiem co, ciśnienie i tak dalej. No, ty nie robisz z tym nic. Ty, kurwa, swojej michy tylko pilnujesz. Napierdolisz tej kiełbasy i ją, kurwa, ciamkasz, kurwa, i to jak obrzydliwie. Nóż, kurwa, służy do cięcia. Ale ty nie umiesz się nożem obsługiwać. To faktycznie. Dla mnie jesteś, kurwa, dno. I dlatego cię będę obrażał. Bo słuchaj, chłopie, kurwa, bo nawet nie umiesz, kurwa, się zachować. A jakby to ci tak matka, kurwa, zdychała, to też byś tak siedział, owpierdalał obok i, i mówił, mmm, jakie pyszne, ale ona ma cukrzycę, wiesz, ale ma cukrzycę. Jesteś, kurwa, dnem, chłopie. Kurwa, się zastanów. Jak człowiek, kurwa, ma, potrzebuje pomocy, to trzeba mu pomóc. Czy jest wrogiem, czy nie, ale trzeba pomóc. Dobra, siemano widzowie. Nie wiem, może dzisiaj będzie live, może nie. Meksykano jest jeden. I będzie musiał wpierdalać takie coś. O Jezu. A potem usiądzie sobie tu. Jak widzicie. O. O tak. I będzie odpoczywał. Sielanka. Trzymajcie się.